Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zmniejszyć rozmiar gier na PS3 uruchamianych na CFW. Zasada jest w sumie prosta. Należy usunąć z gry to, z czego nie będziemy teoretycznie korzystać, czyli na przykład pliki z innych języków niż angielski czy polski, różnego rodzaju filmiki jak kredyty, napisy końcowe lub inne cutscenki, zbędne mapy multiplayer czy osobne gry wrzucone do tak zwanej składanki. I chcę Wam pokazać kilka przykładów, wybrałem kilka gier. Zaczniemy sobie od pierwszej. Będzie to Alien Isolation. Mamy tu również taki plik jak w folderze ps3update. Wchodzimy i ten plik również możemy usunąć, jeżeli korzystamy z CFW. Mamy zawsze jakieś 250 MB mniej. Wchodzimy w grę PS3 Game i wszystkie pliki z gry zazwyczaj są w tym folderze USRDIR. Wchodzimy dalej. Wejdziemy w folder data. Tu mamy filmiki z rozszerzeniem USM. Tutaj, jak widzicie, mamy te same pliki. Ja sobie już pozwoliłem przekonwertować ten plik, tak aby Wam pokazać, że jest to normalny filmik z gry. Puścimy go sobie teraz. Jak widzicie, jest to normalne intro z gry Alien Isolation. Jeżeli nie macie takiej potrzeby oglądać tych filmików, to w tym przypadku mamy na przykład 3 giga. Jeżeli macie mały dysk na konsoli, to zawsze Was to jakoś uratuje. Dalej jeszcze mamy tutaj osobne pliki z językami, na przykład niemiecki. Tu mamy hiszpański, włoski, francuski, rosyjski. Angielski zostawiamy, to na pewno. No i widzicie, mamy 1,4 giga. Razem z tymi filmikami mamy 4,5 giga zaoszczędzone. No i taka gra może się zmniejszyć do, widzicie, nawet 5,5 giga. Następną grą będzie Battlefield 4. Tutaj również sprawdzamy, czy nie ma tego pliku. Akurat nie ma. W tym przypadku tutaj mamy pliki multiplayerowe, akurat ten jest single player. Tu jest również multiplayer, można spróbować je pousuwać. Francuski multiplayer widzicie, hiszpański to jest prawdopodobnie Brazylia. Jeżeli nie gracie na multiplayerze, to można spróbować to usunąć. Single player oczywiście zostawimy. Tutaj również są jeszcze mapy multiplayerowe, zobaczcie, multiplayer można spróbować usunąć. Mamy 2 giga mniej, jeżeli nie gracie w multiplayera. Tu są mapy single player. Możemy zaoszczędzić jakieś 3 giga. Następną grą będzie Alone in the Dark Inferno. Tu mamy filmiki, widzicie kredyty, napisy końcowe. Mamy również filmik, taki przerywnik chyba, lub intro, teaser. Jeżeli chcecie te filmiki oglądać z konsoli PS3, zainstalujcie sobie Rad Video Tools, taki odtwarzacz, który w większości gier właśnie pozwoli Wam te filmiki odtwarzać. No jak tutaj widzicie, mamy jakieś 1 giga. Tutaj również są jakieś filmiki. 800 mega, mamy niecałe 2 giga. W sumie przyoszczędzone. Następną grą będzie Alien Colonial Marines. Na tym przykładzie mamy chyba tylko filmiki. Mamy 2 giga filmików. Tu mamy jeszcze pliki z innymi językami, jak widzicie. 400 mega, no ale 2,5 giga możemy zmniejszyć taką grę i już będzie zajmować jakieś 4 giga. Następną grą będzie Motorstorm. W tym przypadku akurat sama gra naprawdę zajmuje 16 giga. A co mnie zszokowało w tej grze, to wielkość filmików, które są w grze. Zobaczcie, ile zajmują same filmiki. 12,5 giga. No i na przykład taki plik jak napisy końcowe, czyli creditsy, zajmują 1,25. No i jeżeli nie macie takiej potrzeby oglądać tych napisów końcowych, czy tam różnych przerywników, można to usunąć i taka gra w tym przypadku zostanie zmniejszona do aż 4 giga. Zobaczcie, 16 giga, 12 same filmiki zajmują. Następną grą będzie taka składanka, która się nazywa The Orange Box. Jest to składanka w sumie z 3 gier. Jak widzicie, 16 giga zajmuje. Są tutaj 3 gry.
Jest to tak, Half-Life 2, bo jak wiecie czy nie wiecie, ale Half-Life 2 nie wyszedł na pojedynczej w sumie kompilacji gry, tylko właśnie w takiej składance na PS3. I tutaj mamy tak, dwie dodatkowe gry, Team Fortress 2 i Portal. Tu mamy rozszerzenie, czyli jakiś tam dodatek do Half-Life'a 2, a to jest jakieś kolejne rozszerzenie do Half-Life'a 2. No i jeżeli nie chcecie z tego wszystkiego korzystać, to można to również wywalić. To są jakieś filmiki. O, tutaj widzicie, są filmiki z rozszerzeniem PAM. Ja sobie również tu pozwoliłem przygotować jeden plik. Jest to jakieś demo, jakiś przerywnik. O, widzicie Half-Life 2, Team Fortress 2, no i tu jest portal. Więc to wszystko jest filmiki, to są. Jeszcze jest coś takiego tutaj, jak kolejne foldery, czyli powiedzmy zawartość gry. Można to spróbować też wywalić. Mamy, widzicie, 8 giga, ponad 8 giga, z filmikami będzie gdzieś 9 giga. No i sam Half-Life może w tej składance zajmować powiedzmy jakieś, nie wiem, 7-8 giga. Także jak nie macie potrzeby w te niektóre gry grać właśnie, czy takie zbędne pliki można spróbować zawsze usunąć. Następną grą będzie Starhawk. Tu mamy osobne pliki, jak widzicie, rosyjski, niemiecki, portugalski, japoński, włoski, holenderski, hiszpański, francuski. Mamy 2,3 giga. Tutaj są jeszcze jakieś filmiki, jakieś intro. Można to też spróbować usunąć. Mamy 2 giga, razem z tymi plikami będzie jakieś 4 giga. No i na przykład taką grę możemy odchudzić o jakieś 4 giga, łącznie będzie zajmować 9. Następną grą będzie Transformers Fall of Cybertron. Tu mamy akurat taki przypadek, że z tego co mi się wydaje, to to są pliki multiplayerowe. Może nie zajmują aż tak dużo, ale wydaje mi się, że to są właśnie pliki multiplayerowe map. Jak widzicie, może 400 mega, nie jest to jakoś dużo. Można spróbować to usunąć i sprawdzić, czy gra się ładuje. Tu są jeszcze filmiki.
Jak widzicie, jakieś końcowe z jakichś etapów z misji. Jeszcze mam kilka gier. Darksiders 2. Tu mamy, jak widzicie, w takim przypadku pliki z dźwiękami niemiecki, angielski, hiszpański, francuski, włoski i rosyjski. Mamy tu jakieś 2,3 giga. Są tu jeszcze filmiki. Jeżeli też nie macie potrzeby, można to usunąć. Midnight Club Los Angeles. W tym przypadku chyba tutaj są filmiki, może nie zajmują jakoś naprawdę dużo, ale można zawsze taką grę odchudzić o kilkaset mega. Quantum Theory, tutaj w tym przypadku chyba też same filmiki. Tutaj mamy pliki z rozszerzeniem PAM. To na pewno są pliki wideo. Ja sobie już też tutaj pozwoliłem jeden przekonwertować, aby Wam pokazać, co to są za pliki. Jakieś takie intra można również spróbować usunąć. No i to by było na tyle, co chciałem Wam pokazać. Musicie również próbować w różnych grach, co mniej więcej można usunąć. Pamiętajcie najpierw, co spróbujecie usunąć. Zróbcie kopię, sprawdźcie. Można taką grę odchudzić zawsze o jakieś, powiedzmy, nawet 8 giga, paręset mega, w zależności co jest do usunięcia, a co nie. Możecie próbować, możecie nie próbować, to zależy od Was samych. Dzięki bardzo, to by było na tyle. Cześć.